Paulina, czy jak odchudzałaś się ze stu trzydziestu kilogramów, to chodziłaś na grilla i jadłaś rzeczy z grilla, czy raczej ich unikałaś? Dostałam zaproszenie na grilla w majówkę i bardzo się boję, chyba nie pójdę i to odpuszczę. Majóweczka, najlepszy czas dla Polaków, dlatego że zaczynamy grillować i to grillować na pełnej. I dzisiaj o tym grillowaniu sobie porozmawiamy w kontekście takim dietetycznym i psychodietetycznym. Jeśli interesuje Was ten temat, zostańcie do końca. A jeżeli interesuje Was konkretne zagadnienie, jeżeli na przykład nie jesteście zainteresowani takimi tematami psychodietetycznymi, to zostawię Wam poniżej taką tabelkę z rozpisanym czasem i będziecie mogli sobie przeskipować do tego momentu, który akurat Was interesuje.
Okay.
Na temat grillowania są pewne mity i przekonania. Pierwszy taki mit mówi, że grill to samo zło, dlatego że tuczy. Na pewno spotkaliście się kiedyś z takim przeświadczeniem. Albo to, że grill to tylko tłuste mięso i alkohol i nie ma w tym nic, absolutnie nic dobrego. A najczęstszą rzeczą, która dotyczy osób, które na przykład są na diecie odchudzającej albo no po prostu dbają o swoje zdrowe odżywianie, jest to, że jeżeli zjedzą coś z grilla, jeżeli pójdą na takiego grilla, to od razu oznacza, że ich dieta, że ich styl życia już przestał istnieć i koniec. Po prostu jedna wielka porażka. Czy Was tego typu myśli też kiedyś nurtowały albo może nurtują?
Oczywiście, że tak.
Zacznijmy sobie od takiego podejścia psychodietetycznego. Zdrowego odżywiania nie definiują jednorazowe okazje, jednorazowe akcje. Zdrowe odżywianie to ogół naszego odżywiania, czyli to, jak funkcjonujemy w całokształcie, a nie podczas na przykład świąt, czy tak jak w tym przypadku grilla. Jeden grill w tygodniu albo dwa grille w tygodniu nie spowodują, że nasza dieta jest złą dietą, że nie dbamy o siebie. Zrównoważone odżywianie to jest takie odżywianie, w którym jest również miejsce na grilla, dlatego że grill to nie jest tylko i wyłącznie jedzenie z rusztu. A pójście na grilla bądź też zorganizowanie grilla nie jest równoznaczne ze zrujnowaniem swojego zdrowego stylu życia, ze zrujnowaniem swojej diety. Chodzi przede wszystkim o to, żeby umieć zachować elastyczność. I to elastyczność jest tym właśnie kluczem do tego, żeby nasze odżywianie było zdrowe. Dodatkowo pójście na grilla nie zrujnuje efektów, nad którymi pracujemy. Jeżeli chcemy na przykład zredukować masę ciała, schudnąć, to taki grill może być nawet pomocny, wbrew pozorom. Ja jestem osobą, która wielokrotnie stosowała diety bardzo restrykcyjne, bardzo ostre, bardzo mocno ograniczające i takie diety zazwyczaj kończyły się właśnie w momencie, kiedy szłam na grilla albo kiedy wydarzały się jakieś inne okazje. Teraz z perspektywy czasu widzę, że popełniałam wiele błędów, dlatego że pójście na takiego grilla było dla mnie informacją, że oto ja podjęłam już taką złą decyzję, że to jest porażka, że ja zrujnowałam swoje wszelkie starania.
Więc mogę po prostu rzucić to w kąt i delektować się po korek, nafutrować się tym jedzeniem z grilla, no bo przecież już przegrałam. Takie myślenie to jest bardzo złe myślenie i to wcale nie jest budowanie zdrowych nawyków żywieniowych, o których przecież ciągle trąbimy i ciągle gadamy, bo nie chodzi o to, żeby raz sobie odmówić kiełbasy. To nie jest żaden flex odmówienie sobie kiełbasy albo kaszanki, albo chleba z grilla. To nie jest żaden powód do dumy, ani to nie jest powód do tego, że nie wiem, nagle zyskamy w oczach innych ludzi nie wiadomo jaki wielki, yy, jakie wielkie uznanie, no bo przecież my nie zjadłyśmy kiełbasy, niesamowita sprawa. Nie, to nie ma w ogóle żadnego znaczenia i to nie jest wyznacznik tego, że zdrowo się odżywiamy. Zakazy podkręcają chęć jedzenia. Chęć takiego albo jedzenia na zapas, albo chęć jedzenia w celu wyrównania sobie pewnych braków, które sobie sami narzucamy. I zwróćcie uwagę, jak to może wyglądać. Jeżeli na przykład podczas takiego grilla nie zjemy kiełbasy i po prostu zaweźmiemy się, nie ma takiej opcji, mamy na nią oczywiście wielką ochotę, żeby nie było, bo oczywiście jeżeli czegoś nie chcemy jeść, bo tego nie lubimy, no to to nie jest ten case, o którym teraz rozmawiamy. Rozmawiamy teraz o sytuacji, kiedy na tą kiełbasę mamy wielką ochotę, a mimo wszystko bardzo mocno i radykalnie sobie jej odmawiamy. Co się wtedy dzieje? Buduje się w nas frustracja. I ta frustracja może tego dnia na przykład nie mieć żadnego ujścia, no bo okej, pójdziemy spać dumne z siebie nie wiadomo jak, no bo przecież odmówiłyśmy sobie tej wstrętnej, tłustej, obrzydliwej kiełbasy. Ale co się dzieje na następnym grillu? Ta frustracja, która rosła w nas przez cały czas, może przerodzić się w to, że po prostu złamiemy swoje ostre, reżimowe zasady i po prostu polecimy w tango. Także hej! A wtedy pojawi się kolejna rzecz, czyli wyrzut sumienia. Kompletnie, kompletnie bez sensu podejście. Może się też tak zdarzyć, że po takim bardzo restrykcyjnym odmawianiu sobie, jeżeli będziemy sprzątać ze stołu i już goście pójdą, to zaczniemy po prostu podjadać te resztki, które być może zostawili, no bo nie będziemy w stanie się powstrzymać. To jest bardzo łatwa droga do tego, żeby przekroczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne, a przecież nie o to nam chodzi. Gdybyśmy racjonalnie podeszli od samego początku, najprawdopodobniej taka sytuacja nie miałaby miejsca. Zamiast myśleć o tym, czego nie mogę, czego mi nie wolno, co jest zakazane w mojej diecie, warto pomyśleć o tym, na co mam ochotę, co chciałabym, żeby dzisiaj znalazło się na moim talerzu. Być może będzie to kiełbasa, spoko, być może będzie to pierś z kurczaka, spoko, być może będzie to serek halloumi, spoko. Jeżeli będziemy jeść to, na co mamy ochotę, a dodatkowo jeszcze zadbamy o to, żeby było to wysokiej jakości, no to to nie jest żadna porażka i to nie jest żadne złamanie diety, to jest po prostu posiłek. Jedzenie to jest jedzenie.
Ale jedzenie to są też emocje i jedzenie to są też relacje. Grill to wspólne spędzanie czasu z bliskimi dla nas ludźmi, z przyjaciółmi, z rodziną, czasami nawet z sąsiadami. No po prostu spędzanie czasu, śmiech, rozmowy, czasami zabawa, czasami jakieś gry, przebywanie na świeżym powietrzu, bo o tym też przecież trzeba wspomnieć, że raczej nie grillujemy sobie w kuchni, tylko spędzamy ten czas na świeżym powietrzu, więc sam grill niesie w sobie bardzo dużo pozytywnych elementów i nie dotyczy tylko i wyłącznie jedzenia. Unikanie takich sytuacji z powodu diety, okej, może spowodować, że będziemy z siebie dumni, bo nie przekroczyliśmy swojego zapotrzebowania, bo trzymamy się w reżimie swojej diety, bo przecież tak pięknie redukujemy masę ciała, ale rezygnujemy wtedy z innych wartości, jakie niesie grill, chociażby ze wspomnianych relacji i miłego czasu z bliskimi, z rodziną, z tymi ludźmi, których kochamy, lubimy i z którymi tak naprawdę chcemy spędzać czas, bo nie chcemy być przecież samotni. Dlatego jedząc wśród ludzi, jedząc z ludźmi, warto jest postawić na pewne inne aspekty tego całego przedsięwzięcia. Może niekoniecznie myśleć tylko o tym, co po prostu dzisiaj wejdzie do mojej buzi i będzie się rozpływać pysznym, delikatnie podpalonym smakiem podpałki i starego węgla wyciągniętego z garażu sprzed pięciu lat. Może warto skupić się na tym właśnie, żeby ten czas nie był tylko i wyłącznie jedzeniem, ale był właśnie budowaniem fajnych i zdrowych relacji z ludźmi, bo o to tak naprawdę nam chodzi. Weźcie też pod uwagę, że spędzanie czasu podczas grillowania to nie musi być tylko i wyłącznie siedzenie przy stole. To może być na przykład granie w badmintona, granie w piłkę, obejrzenie ogrodu, do którego ktoś nas zaprosił, albo nawet wyciągnięciem jakiejś planszówki. Czekając, aż nasza kiełbasa się zarumieni, nie musimy siedzieć przy stole i wcinać kolejnej kromki białego pieczywa. Możemy ten czas spędzić na przykład na jakiejś mniejszej bądź większej aktywności fizycznej, bądź też po prostu socjalizowaniu się, bo to jest również bardzo ważne, szczególnie w kontekście budowania zdrowej relacji z jedzeniem. Kończąc ten fragment taki psychodietetyczny. Nie chodzi o to, żeby robić coś wbrew sobie. Absolutnie nie. Nie chodzi też o to, żeby za wszelką cenę udowadniać, że ja jestem lepsza, bo czegoś tam nie zjadłam. Nie chodzi o to, żeby udowadniać samej sobie, że jestem silna, bo sobie czegoś odmówiłam. Z drugiej strony, odmówienie sobie na przykład części posiłku i stwierdzenie, ok, jestem już syta i już nie potrzebuję więcej jedzenia. To jest bardzo dobry moment, bardzo dobra obserwacja do tego, żeby budować świadome i zdrowe poczucie głodu i sytości. Przede wszystkim takiego głodu i sytości, który siedzi w naszej głowie. Racjonalne podejście do grilla, do tego spędzenia czasu, to jest bardzo dobry też moment do takiego samorozwoju i do rozwoju swojego podejścia do jedzenia, do diety i do siebie samej. Żaden flex, odmówienie sobie kaszanki, żaden flex, żaden powód do jakiegoś zwiększonego szacunku na dzielni, absolutnie nie. Z drugiej strony zjedzenie kaszanki albo zjedzenie kiełbasy to nie jest powód do poczucia wstydu, do poczucia zażenowania, do wyrzutów sumienia. Podejście zero-jedynkowe całkowicie odpada. Podchodzimy do tego w sposób elastyczny, elastyczny i racjonalny i zdrowy. A teraz tak o diecie, czyli typowo o produktach. No bo powiedzmy sobie też to wprost i musimy sobie to powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Dbanie o swoje zdrowie i o swoją dietę to nie jest nic złego. Absolutnie nie. Te dziesięć lat temu była grupa produktów zakazanych i dozwolonych. Teraz natomiast mamy takie podejście, że wszystko jest dozwolone i w ogóle powinniśmy korzystać ze wszystkiego. Oba te podejścia moim zdaniem mają swoje plusy i mają swoje minusy, przy czym w jednym tym podejściu plusów jest mniej, a w drugim trochę więcej. <laughs> Ale dobra, powiem Wam, o co mi chodzi. Zero-jedynkowe podejście zakazane, dozwolone, odpada całkowicie. Z drugiej strony zero-jedynkowe podejście w stylu możesz wszystko, rób wszystko, lecisz, po prostu full wypas, też nie jest dobre i też nie jest zdrowe. Żeby dieta była zdrowa, no musimy wybierać te lepsze opcje. Musimy wybierać te zdrowsze produkty, jeżeli oczywiście mamy taką możliwość. Nic się nie stanie, jeżeli zjemy coś niezdrowego, to nie jest żaden problem, ale z drugiej strony, jeżeli mamy tylko taki wybór, to powinniśmy świadomie wybierać te produkty, które należą do, te, do tej kategorii mniej przetworzonych, należą do tej kategorii, powiedzmy w cudzysłowie, zdrowszych. Zatem zastanówmy się nad tym, czego myślę, że warto by było unikać. To nie znaczy, że nie jeść absolutnie, ale unikać bądź wybrać na talerz troszeczkę mniej. Przede wszystkim bardzo tłuste i bardzo przetworzone produkty mięsne, to znaczy wszelkiego rodzaju niskiej jakości kiełbasy, gotowe, zamarynowane, nie wiadomo w czym, jakimś czerwonym, dziwnym sosie mięsa, dziwne karkówki już w czymś otoczone, nie wiadomo co to jest, jakieś dziwne, później patrzycie na skład, a tam tablica Mendelejewa, wszystko tam jest, po prostu tam jest wszystko. Gotowe burgery, jakieś takie mielonki, nie wiadomo co. Szczerze, to nie jest najlepsza opcja i musimy to sobie powiedzieć wprost. Czarne, przypalone fragmenty jedzenia. Czy ja lubię? No czasem lubię, jak mi się tak kiełba spali. No nie ukrywam tego, ale powinniśmy unikać. Wiecie, takiego węgla, typowego węgla. Dlaczego? Dlatego, że mogą tam powstawać różne potencjalnie rakotwórcze substancje. Nie chcemy tego jeść.
Nie chcemy tego jeść. Warto więc unikać spalenizny, przypiec sobie do takiego pięknego, złotego, chrupiącego koloru, o ile kolor może być chrupiący, więc powiem jeszcze raz, przypiec sobie do chrupkości, do pięknego, złotego koloru, ale nie palić. Czarne nie jemy, złote ok. Chyba najgorszy zawodnik, chociaż nie, będzie jeden gorszy, ale ten powiedzmy, że jest no prawie, że prawie, że na równi. Prawie, że. Gotowe sosy. Może nie spożywamy ich w bardzo dużej ilości, ale mimo wszystko potrafią być nośnikami bardzo dużej ilości kalorii, trochę zbędnych kalorii w tym akurat przypadku. I nie mam tutaj akurat na myśli keczupu i musztardy. Nie, keczup, musztarda zazwyczaj to są bardzo fajne, krótkie składy, super w ogóle sosidła, warto sobie jeść. Mam na myśli akurat takie sosy majonezowe i to nie takie robione w domu, tylko takie z tych takich butelek. Wszelkiego rodzaju tysiąca wysp, pięciu wysp, coś tam, jakieś nie wiadomo co. To są bardzo tłuste i bardzo przetworzone produkty, które zawierają bardzo dużo różnych dziwnych substancji, bardzo dużo cukru, bardzo dużo soli, bardzo dużo konserwantów, jakichś barwników, wzmacniaczy smaku. To jest dokładnie ten sam case, co gotowe, zamarynowane mięsa. W małej ilości nic nam się nie stanie, ale lepiej wybrać innego rodzaju sosy. Biały chleb. I to taki najlepszy na grilla, czyli już gotowy z folii, taki pokrojony, taki gliniasty. On się wspaniale sprawdza na grilla, on jest zawsze nieodzownym elementem każdego grillowania. To jest dosyć mocno przetworzone pieczywo. Ja nie mówię, żeby go nie jeść całkowicie, dlatego że ja sama bardzo lubię tego typu pieczywo, ale nie odmówię też na przykład grahamki z grilla albo na przykład takiej grzanki z chleba żytniego. Ok, troszeczkę to jest inny smak, troszeczkę to jest inna tekstura. Ja na przykład bardzo lubię i Wam serdecznie polecam spróbować czegoś takiego, może się przekonacie. A jeżeli chcecie mieć taką naprawdę fajną, zdrową opcję grillową, jeżeli chodzi o węglowodany, no bo chleb to są węglowodany, no to ziemniaki. Moi drodzy, ziemniaki to jest po prostu złoto, to jest magia. Ziemniaki takie, wiecie, jeszcze w skórce, w mundurku, zawinięte w folię i z, na przykład z ogniska, nie ma nic lepszego. A do tego ziemniaki, będę to powtarzać cały czas, bo to jest bardzo ważne, wiele osób uważa, że są bardzo tu-, tuczące. Ziemniaki mają siedemdziesiąt kalorii na sto gramów. To jest mało. To nie jest wcale dużo, to jest bardzo mało. Do tego jeszcze w skorupce, w sensie w tym w mundurku, no to jest bogactwo witamin, no bo tam znajduje się wbrew pozorom najwięcej witamin i różnego rodzaju zdrowych dla nas składników. Ziemniak to jest też poczucie sytości. Najwyższy indeks sytości wśród wszystkich produktów. Wszystkich. Ziemniaki bardzo fajne, super źródło węglowodanów. Jeżeli ograniczamy węglowodany, no to myślę, że lepiej by było na przykład wybrać sobie w tym momencie sałatkę, ale jeżeli nie mamy problemu z węglowodanami i możemy ich jeść jakąś taką racjonalną ilość, no to ziemniaki to jest po prostu number one, jeżeli chodzi o zamiennik chleba podczas grilla. I najgorszy zawodnik, taki, do którego po prostu nie mam żadnej litości. I ja, kiedy wyrażam brak litości, oznacza to absolutny brak litości. Jeżeli kiedykolwiek przyjdziecie do mnie na grilla, zapraszam, to uwierzcie mi, że nie zobaczycie tego na stole. Mam na myśli alkohol. Alkohol zwiększa apetyt, jest bardzo kaloryczny. Ogólnie rzecz ujmując jest trucizną, obciąża wątrobę, pogarsza trawienie, no cała masa negatywnych aspektów picia alkoholu. Jeszcze do tego jak dodacie tłuste jakieś jedzenie, jeżeli do tego jeszcze dodacie może trochę przejedzenia, no bo czasami nam się zdarza podczas grilla no, przejeść się. No to macie po prostu kombo jakiejś jednej wielkiej masakry. Jeżeli jeszcze to zalejecie alkoholem, to już w ogóle to w ogóle szkoda słów. Szkoda słów. To są oczywiście moje takie jakieś tam opinie i przemyślenia, ale ja nie przepadam. Może to kwestia po prostu tego, że ja nie lubię, dlatego jestem taka cięta. No nie wiem, no. Trochę się odpaliłam na ten, na ten temat, ale no takie życie, takie życie. Ale dobra, teraz przejdźmy do tego, co warto mieć na talerzu, na takim grillowaniu i czego nie unikamy i po prostu lecimy w tango, także hej, z tymi produktami bez absolutnie najmniejszego wyrzutu sumienia. Sycące opcje z grilla to jest przede wszystkim białko. Białko znajdziemy w mięsie, na przykład w piersi kurczaka, na przykład w indyku, na przykład w rybach. Białko to jest podstawa naszej diety. Powinniśmy zawsze przede wszystkim zwracać uwagę na źródło białka, jakie mamy na talerzu, jakie planujemy sobie jeść. I jeżeli chodzi o pierś kurczaka, to jest po prostu top of the top z grilla, jeszcze we własnej marynacie, jakiejś fajnej jogurtowej, ziołowej, albo na przykład z przyprawami, albo z pieprzem i solą, no po prostu bajka. To samo dotyczy oczywiście innych mięs. Jeżeli umiecie na przykład robić kofty z takiego mięsa mielonego, ekstra. Może jakieś na przykład burgery z grilla, również super opcja. Jeżeli jesteście wege, no to na przykład białko znajdziecie w tofu, znajdziecie w halloumi, znajdziecie w serach różnego rodzaju, które można grillować. Grillowany oscypek, no błagam, po prostu bajka. Okej, trochę tłusty, ja to rozumiem, ale kto nie lubi grillowanego oscypka? Nie znam takiej osoby. Po prostu nie znam takiej osoby. Albo na przykład kotlety z ciecierzycy na grilla. Wow, no po prostu wow, z kolendrą. Wiecie, grill to nie musi być tylko i wyłącznie ta przysłowiowa kiełba, ta przysłowiowa kaszana i ta przysłowiowa karkuwa. Oczywiście, może być, może być, ale możemy też poszaleć. Możemy zrobić sobie na przykład jakiś orientalny, orientalne grillowanie. Nic nie stoi na przeszkodzie. W grillu chodzi o to, żeby spędzać czas z ludźmi i jeść fajnie, i jeść miło, i jeść przyjemnie, więc nie musi być zawsze to samo.
Może, ale nie musi. Warzywa. Warzywa, jak to pięknie brzmi. Warzywa są zdrowe, prawda? No oczywiście, że tak. Więc warto, żeby były również na naszym grillu warzywa i to w sporej ilości. Warto jest moim zdaniem czasami tę kromkę białego, zwykłego pieczywa właśnie zamienić sobie na przykład na grillowaną paprykę. Ale nie mówię o takiej papryce, co wiecie, ledwo z krzaka spadła, a wy ją wrzucacie na grilla. Przecież tę paprykę można zamarynować. Przecież tę paprykę można na przykład różnymi ziołami, różnymi pysznościami obłożyć i ona ma wtedy tak kosmiczny, pyszny smak, że to, że to aż szkoda tego nie jeść. Do tego cukinia, bakłażan, pieczarki albo na przykład kukurydza. Ekstra, ekstra opcja. Grill podbija ten pyszny smak tych warzyw. Jeżeli są jeszcze przyprawione, no to już w ogóle jest bajka. Pomysły na dodatki zamiast takiego klasycznego chleba i sosów, no to oczywiście są sałatki. Tylko postarajmy się, żeby ta sałatka miała coś w sobie, żeby to nie była po prostu sałata z olejem rzepakowym i cytryną, bo to jest nudne, bo to jest niedobre, niesmaczne. To powinno być bogactwo, po prostu bogactwo warzyw, bogactwo też owoców. Jakiś fajny pomysł na dressing, może jakiś winegre, może na przykład dressing jogurtowy, czosnkowy, może coś z kolendrą. No i ziemniak, oczywiście, zamiast typowego jakiegoś tam, zamiast buły ziemniak. No i koniec, kropka, mamy sprawę rozwiązaną. A taka ciekawostka, kiedyś jak byłam na plenerze malarskim, jak studiowałam jeszcze na akademii, to y, mieliśmy kolegę, który był wege i który na przykład kochał banany z grilla. Nie wiem, czy kiedykolwiek jedliście banany z grilla. Yy, słodkie i takie, no słodkie, słodkie, ale właśnie wszyscy jak robili sobie kiełbaski, to on sobie robił banana z grilla, więc owoce jak widać też można. W ogóle yy, też arbuz z grilla podobno jest bardzo dobry, aczkolwiek jeszcze nie jadłam. Jak mówimy o warzywach i jak mówiliśmy o mięsie, no to chyba najlepszą opcją i najbardziej zbilansowaną są szaszłyki. Dobra, trochę z nimi jest roboty. Ja to wszystko wiem, ja to wszystko rozumiem, ale zwróćcie uwagę, że taki szaszłyk to może być idealnie zbilansowany posiłek. To może być idealnie zbilansowany już produkt. No bo mamy mięsa, mamy warzywa, mamy na przykład sery. Do tego jeszcze możemy dodać sobie odrobinę tłuszczu, nawet ten boczek, proszę bardzo, czemu nie? Możemy sobie dodać kawałek kiełbasy na takiego, na takiego szaszłyka i nagle się okazuje, że jemy i kiełbasę, i boczek, a przy okazji warzywa, czyli dużą ilość błonnika, a przy okazji na przykład kurczaka, czyli fajną ilość białka i mamy zrównoważony posiłek. Nie musimy sobie odmawiać kiełbasy, nie musimy sobie odmawiać boczku, a mamy zrównoważony posiłek, czyli tak naprawdę to, o co nam chodzi przez cały czas. Fajne, zdrowe, racjonalne podejście, a przy okazji coś ładnego, bo szaszłyki są zazwyczaj bardzo ładne I pysznego również. Do tego zamiast tych takich klasycznych sosów majonezowych możemy sobie wybrać hummus albo dip z awokado, albo jakąś na przykład salsę własnoręcznie robioną, bądź też taką kupną, ale z dobrym składem. Tych możliwości jest bardzo dużo. Czasami po prostu trzeba przejść się po tym sklepie, w którym jesteśmy i popatrzeć na różne alternatywy, które są. Oczywiście ketchup super sprawa, ale właśnie może salsa pomidorowa tym razem to byłaby dobra opcja i myślę, że po pierwsze smaczna, a po drugie też poszerzająca nasze żywieniowe horyzonty. Zabrzmiało to bardzo pozytywnie <laughs> i o to chodzi, żeby było pozytywnie. Alkohol. Jeżeli możemy wybrać opcję bezalkoholową i to będzie dla nas wystarczający kompromis, to to już jest fajny kompromis. Myślę, że to jest dobry początek. Jeżeli chcemy pójść krok dalej i zrezygnować z tego alkoholu podczas grillowania całkowicie, no to może na przykład jakaś fajna lemoniada. Może niech to będzie lemoniada nie z taką zwykłą kranową wodą, tylko właśnie z czymś musującym, z wodą gazowaną. To podbije nam troszeczkę smak, to nada, nada nam też troszeczkę tych bąbelków. Myślę, że bardzo fajna alternatywa.
Fiu, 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 fiu.
Takie lemoniady to nie musi być tylko woda z cytryną i miętą. To może być na przykład lemoniada truskawkowa, lemoniada z arbuza, lemoniada z warzywami, warzywami, z owocami jagodowymi typu właśnie porzeczki, yy, borówki, maliny i tak dalej, i tak dalej. To może być coś z mango, czemu by nie? To może być coś z melonem, czemu by nie? Trzeba trochę zaszaleć, trzeba się trochę postarać, a później doznania smakowe są tak cudowne, że zapomnijcie w ogóle o tym, że nie macie alkoholu na stole.
Ekstra.
Powiedzmy sobie to wprost. Możesz zjeść kiełbasę. Możesz zjeść kiełbasę. Wybierz taką ilość, żebyś czuła satysfakcję i na przykład zjedz ją z sałatką i z fajnym dipem. Czemu by nie? Nic nie stoi na przeszkodzie. Nie chcesz zjeść kiełbasy? Wolisz na przykład kurczaka? Proszę bardzo, również jest to opcja dla Ciebie, możesz z niej korzystać. Nie musisz zjeść wszystkiego. Absolutnie nie. Nic się nie stanie, jeżeli nie zjesz wszystkiego, jeżeli nie spróbujesz wszystkiego. Powiem więcej. Nie musisz patrzeć na to jedzenie jako na swoją taką zdobycz. Ono tam jest i ono nigdzie nie pójdzie. Naprawdę, żyjemy teraz ba- w bardzo dużym dobrobycie i nie ma sensu takie podejście, że ojejku, jejku, jejku, muszę, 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 bo, bo jak nie, to się uduszę. Spokojnie. To jest wszystko dla nas. Te produkty są dla nas do zjedzenia. Można je zjeść dzisiaj, można je zjeść za tydzień i musimy postarać się wyjść z takiego błędnego koła mm, dosyć mocno Emocjonalnego podejścia do jedzenia. Nic się nie stanie. Wszystko jest okej. Naprawdę, wszystko jest dobrze. I następnym razem zjemy karkówkę. Spoko. A dzisiaj zjadłyśmy sobie dwie kiełbasy. Spoko. I sałatkę. I ziemniaka. <laughs> I lemoniadę. Jest okej. Jest naprawdę okej. Celebrujmy te smaki, ale przede wszystkim też celebrujmy ten czas, który spędzamy przecież z innymi bliskimi dla nas ludźmi. Oni są dla nas, my jesteśmy dla nich. Nie tylko grill ma znaczenie, ale też ta rozmowa ma znaczenie, ale też te śmiechy mają znaczenie, ale też ten pies ma znaczenie, który sobie tam chodzi i nie, nie będziemy go grillować, będziemy się z nim bawić i będziemy się cieszyć. Więc celebrujmy ten czas, celebrujmy smaki i cieszmy się tym, bo to jest czas dla nas i dla naszych bliskich. Absolutnie nie ma sensu rezygnowanie z tego typu wyjścia tylko dlatego, że się boimy. Właśnie na tym polega proces zmiany i na tym polega budowanie zdrowych nawyków żywieniowych, żeby wyjść ze strachu, żeby wyjść z tego poczucia, że może czegoś nam nie wolno albo na coś nie zasłużyliśmy w tym momencie. Absolutnie nie. Budowanie zdrowych nawyków to korzystanie z życia we wszelkich tak naprawdę jego formach i korzystanie z tego życia w sposób racjonalny i zdrowy. Ja wielokrotnie miałam takie momenty, gdzie podczas grilla bardzo wielu rzeczy sobie odmawiałam, a później odbijałam się i szło to w kompletnie drugą stronę. Nie w taką, w jaką tak naprawdę chciałam, tylko w tą kiepską, nie ukrywajmy. Z drugiej strony bywały takie momenty, że taki grill był dla mnie otwarciem pewnych drzwi, no po prostu do, no wiecie sami do czego, do późniejszego poczucia winy i poczucia porażki. Żadna z tych opcji nie była dobra i żadna z tych opcji nie doprowadziła mnie do redukcji masy ciała. Co mnie doprowadziło do schudnięcia pięćdziesięciu kilogramów? Racjonalne i zdrowe podejście, a przede wszystkim spokój. Dlatego, że spokój w głowie równa się spokój na talerzu. To jest ze sobą bardzo silnie połączone i pamiętajcie o tym. I na koniec. Grill nie jest wrogiem nas, ani naszej diety, ani naszej sylwetki. Może być nawet wręcz przeciwnie. To Ty decydujesz o tym, jak będzie wyglądał Twój talerz i jak będziesz się z tym czuła. Pozytywne nastawienie to podstawa. Jedzenie to nie są tylko i wyłącznie kalorie i makroskładniki. Wspólne jedzenie to jest też radość, budowanie właśnie tej wspólnoty i po prostu miło spędzony czas. I z tym Was zostawiam. Jeżeli ten film przypadł Wam do gustu i macie ochotę obejrzeć więcej tego typu treści, to zostawcie komentarz oraz lajka i nie zapomnijcie sprawdzić, czy subskrybujecie mój kanał. A jeżeli nie macie co robić, to zapraszam na Instagrama. Tam jestem bardziej prywatnie i tam sobie troszeczkę bardziej śmieszkujemy i jest bardziej na luzie i jest wesoło. Także serdecznie zapraszam.